Cześć dziewczyny. Tak, jestem w maseczce po to, żeby Wam wytłumaczyć się, dlaczego mnie tyle czasu nie było, bo byłam zajęta tym szyciem maseczek od rana do wieczora przez dłuższy, dłuższy czas. No i niestety zabrakło mi czasu na nagranie filmików dla Was o drucikach. Ale wracam, wracam, jestem oczywiście i dzisiaj kolejny odcinek. Będziemy, będę was, Wam dzisiaj pokazywała, jak zrobić takie ubranko na pudełko, na chusteczki, które możecie sobie zrobić w różnych kolorach, w różnych wzorach, tak żeby ciekawie wyglądały te pudełka, a nie tylko to był zwykły kartonik. Ja otworzę i Wam pokażę, o, o co chodzi. O, o właśnie tak. No i można dopasować na przykład do poduszek, do kloszy na lampy, która tam właśnie jest tutaj o w tle. Ale to tak po kolei. Najpierw chciałabym pokazać, jak wykonać taki, taki pokrowiec. On jest zawiązywany od spodu oczywiście, więc wiadomo, że z chusteczki się skończą, więc zdejmujemy, zdejmujemy, zdejmujemy i sobie do prania wrzucamy oczywiście albo zamieniamy na jakieś inne e, ubranko do, do pudełeczka. No i cóż, pokażę to, jak robić ściegiem francuskim, czyli wszystkie oczka na prawo i na jednej i na drugiej stronie. Jest to ścieg najbardziej popularny, ścieg dwustronny, o którym już mówiłam. Wymagane do niego są wyłącznie umiejętność robienia oczek prawych, jak na razie. Także, no cóż, na początek jeszcze oczywiście opowiem, jak policzyć ilość oczek, którą musicie sobie narzucić, żeby akurat takiej wielkości taki pokrowiec zrobić. Jak to policzyć, jak wyliczyć, jak to zrobić, wszystko pokazuję właśnie już dzisiaj. Zacznijmy od tego, co nam jest potrzebne. Centymetr, bo będziemy musiały zmierzyć sobie obwód tego pudełka. Pudełeczko na chusteczki, które musimy zmierzyć. Na pewno jakaś kartka i coś do pisania. Oczywiście druty.
No i włóczka. I włóczka. Yy, ponieważ ja ten, ten pokrowiec, który tutaj zrobiłam, zrobiłam go z takiej grubszej włóczki, której w tej chwili nie mam dostępnej. Wy też być może nie macie. Jak macie, super, używajcie takiej właśnie grubej. Jeżeli jej nie macie, możecie ją same sobie po prostu zrobić. Ja tak właśnie zrobiłam, czyli przewinęłam sobie z tego jednego motka, który miałam, więcej takich um, motków. W tym momencie uzyskałam kilka nitek, które ze sobą połączyłam. W ten sposób. Które ze sobą połączyłam i proszę bardzo, uzyskałam po prostu e, grubszą, grubszą przędzę, którą sama sobie po prostu tutaj zrobiłam. Nie trzeba tego skręcać, nie trzeba tego w żaden sposób przygotowywać, po prostu razem bierzecie nitki ze sobą i to wszystko. Zaczynamy od tego, żeby wymierzyć sobie, wyliczyć ilość oczek, jaka jest nam potrzebna, żeby określoną długość tego pokrowca uzyskać, tak? Czyli tutaj po złożeniu, po zszyciu obwód. W związku z tym zaczynamy od tego, żeby nabrać sobie próbną liczbę oczek, najlepiej, żeby to było po prostu dziesięć. dziesięć oczek nabieramy. Mam nadzieję, że pamiętacie, jak się oczka narzuca na drut, że to już jest opanowane. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć. Oczywiście zawiązujemy najlepiej na, na raz. Tak? I wysuwamy jeden drut. Przerabiamy pierwszy, pierwszy rządek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Cały rządek oczkami prawymi. Odwracamy na drugą stronę. I kolejny rządek. Uważajcie, żeby łapać wszystkie niteczki razem, żeby któraś nam nie została po prostu nie, nie złapana. No i kolejny, kolejny rządek również przerabiamy na prawo. Zdejmujemy oczko brzegowe, wszystkie nitki, tak. I jedziemy raz. Już będzie trzecie z oczkiem brzegowym licząc. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I jeszcze jeden rządek dla pewności, dla dokładnego pomiaru. Jeszcze jeden rządek przerabiamy. Oczko brzegowe. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, myślę, że wystarczy. I teraz tak. Rozciągamy le-, lekko tą robótkę. Nie, nie mierzymy w ten sposób, tylko lekko ją rozciągnijmy. I teraz spójrzcie. Rozciągając tak brzeg, bierzemy centymetr, mierzymy od jednej strony. Widać, że zmęczona mam już ten centymetr, prawda? Używam go już ładnych parę lat. Eee, słuchajcie, od jednego brzegu do drugiego brzegu mierzymy czternaście centymetrów. czternaście centymetrów daje nam dziesięć oczek akurat na tych moich drutach i na tej mojej wnu-, w-, włóczce. Wy same sobie zmierzycie, ile centymetrów wyszło Wam z dziesięciu oczek.
Zapisujemy to w formie yy, proporcji, czyli dziesięć oczek daje nam czternaście centymetrów. Tak? Bierzemy nasze pudełko i mierzymy je dookoła. Raz. Oczywiście możecie zmierzyć dwa boki, dwa boki i po prostu dodać to do siebie, tak? <laughs> Wiadomo, albo pomnożyć. No, ja po prostu mierzę sobie do, dookoła. Proszę bardzo, moje pudełko ma sześćdziesiąt siedem. sześćdziesiąt siedem centymetrów. No proszę. sześćdziesiąt siedem. Liczba, która mnie po prostu prześladuje. Czyli pod czternastoma centymetrami wpisujemy sobie sześćdziesiąt siedem centymetrów. Yy, powtarzam, Wy sobie zapiszecie yy, ten obwód, który Wam tutaj wyszedł. Yy, przy mojej grubości drutów i mojej grubości włóczki wyszło mi z dziesięciu oczek czternaście centymetrów. Musimy policzyć przy sześćdziesięciu siedmiu centymetrach, ile potrzebujemy nabrać oczek. Prosta matematyczna proporcja, czyli x równa się sześćdziesiąt siedem razy dziesięć, to jest sześćset siedemdziesiąt, podzielić na czternaście, no i wyliczamy. W moim wypadku po podzieleniu wyszło to czterdzieści osiem oczek, czyli oznacza to, że na tych drutach, na których wykonałam próbkę i przy tej grubości włóczki muszę nabrać czterdzieści osiem oczek. Dobra, nabieramy czterdzieści osiem oczek. W moim przypadku oczywiście, tak? Jeśli będziecie mieli podobną grubość włóczki i druty grubości dwanaście milimetrów, dwunastki, no to podejrzewam, że wyjdzie dosyć podobna liczba oczek. Jeśli nie, oczywiście widzicie, żeby oczek było dużo na drucie, że nam się zmieściło, musimy je sobie cały czas przesuwać, tak?
Mój pies cały czas chrapie i pod stołem siedzi i prycha, więc możecie go niestety, ale słyszeć. <laughs> Ja już nabrałam swoje czterdzieści osiem oczek. Zawiązuję tą końcówkę. No i przerabiamy pierwszy rządek oczkami prawymi. Pamiętając, aby przerabiać, zabierać wszystkie nitki, tak? Te, które macie tutaj na drucie, żeby nie zapomnieć, że to jest cały czas nasza jedna y, włóczka. Po prostu, żeby nam nie odstawały oczka. Nie odstawały nam takie luźne pętelki.
No i takim sposobem doszłam do końca robótki. Wydaje mi się, że tyle wystarczy, bo spójrzcie, tu tyle wystarczy od spodu, żeby nam zachodziło i troszeczkę tutaj, żeby była przerwa na to, żeby chusteczkę wyjąć. Czyli jak widać, wystarczy, prawda? I teraz nie będziemy zakańczać robótki tak, jak się zakańcza, bo chciałabym, żeby te oczka tutaj po prostu zostały. I mam taki pomysł i taką propozycję, aby przez te oczka przewlec albo niteczkę, tak jak tutaj, tą samą nitkę, tą samą włóczkę, którą robiłyście. Widzicie, przewlokłam sobie po prostu ten, ten sznureczek tutaj przez te wszystkie oczka, które zeszły mi z druta. Ale możecie też wykończyć to na przykład wstążeczką albo wciągnąć gumkę, będzie wtedy bardziej elastyczne, albo jakiś ładny sznurek ozdobny, albo taki właśnie surowy. Wszystko zależy od tego, w jakim stylu będziecie chciały y, tą robótkę y, sobie zrobić. Y, ja po prostu zdejmuję całość z druta i przewlekam przez wszystko szydełko. Jeżeli macie długie szydełko, takie wiecie, porządne, <laughs> to super, ale jak widać, wystarczy absolutnie zwykłe szydełko. Przytrzymywać sobie trzeba tutaj cały czas koniec, żeby nam oczka nie spadły. Przeciągamy całe szydełko. Doszłam do końca, tak? Zahaczam sobie moją wstążeczkę. Ja tutaj akurat mam lamówkę i przeciągam ją przez te wszystkie oczka ostrożnie, delikatnie, żeby nam nie zeskoczyło z szydełka, no bo będzie problem.
Udało się. Nie mam akurat y, wstążeczki w domu jakiejś ładnej. Jesteśmy cały czas na kwarantannie, jesteśmy cały czas w domach, więc nie mogę, <laughs> zwyczajnie nie mogę wyjść. Ale to, co sobie znalazłam, to to wciągam. I teraz, słuchajcie, dopasujcie to sobie do tutaj tej przerwy, która jest na pudełku. Tak? I wystarczy tyle, tyle związać. Można troszeczkę, ja sobie jeszcze przeciągnę, żeby mieć co związać. I jeszcze raz sobie tutaj zmierzę. Ok, tyle może być. I zawiązuję sobie kokardkę. No tak jak mówię, nie mam wstążeczki, ale wy jak macie, to wykorzystajcie wstążeczkę. Ja muszę zrobić to z wykorzystaniem tego, co mam. Ale mam nadzieję, że mi się to uda. Dobra. Zetnę sobie na skos, żeby wyglądało fajnie. I jeszcze jedna rzecz. Zakończenie, zszycie tej części. Ja Wam pokażę mój sposób. Ucinam sobie kawałeczek tej włóczki, która mi została. I również z wykorzystaniem szydełka, z wykorzystaniem szydełka zakończę, połączę sobie te dwie, te dwie części. Zobaczcie, na brze-, brzeg i drugi brzeg łączę w ten sposób. Ta nitka to jest ta, którą robiłyśmy całą robótkę. I przeciągam kolejne oczko, nabieram brzeg, z drugiej strony brzeg i przeciągam.
Kolejny brzeg i brzeg i przeciągam i dalej. Trzeba uważać, żeby złapać wszystkie te niteczki, jeżeli macie właśnie kilka. Tak. I zostało nam ostatnie i tą ostatnią proponuję przewlec tylko przez to jedno oczko z jednej strony, dlatego że z drugiej strony, z drugiego końca mamy nitkę od początku robótki i po prostu można je związać. Dobrze jest zostawić te, te końcówki, a zaraz pokażę Wam dlaczego. Tak wygląda połączony, połączony ten brzeg, tak? I teraz spójrzcie. Zakładamy ubranko na pudełko w ten sposób. Wyciągamy serwetkę. Oczywiście trzeba ładnie, równomiernie rozłożyć. No. Widzicie, na tyle włóczka jest elastyczna, że możemy sobie ją same pooperować. Te końcówki, jeżeli zostawiłyście sobie dłuższe, gdzieś mi drugi, o jest, dłuższe, można je po prostu połączyć, związać. Jeżeli są za krótkie, to wziąć jeszcze jeden kawałek, uciąć i połączyć. Ja mam jakiś kawałek gumki, starej gumki, gdzieś tam skądś wyprutej. Można ją po prostu przełożyć w ten sposób i połączyć dwa brzegi tu.
Gumka jest o tyle dobra, że nie będziemy musieli jej usuwać, bo ona jest po prostu elastyczna. Będziecie chciały zdjąć, zdjąć to z pudełka, wymienić, wyprać, czy po prostu pudełko inne włożyć zapełnione, no to po prostu jest to wtedy elastyczne, tak? Nie trzeba nic, nic, nic przecinać, nic odrywać. Jeżeli tutaj związałyście sobie z tą drugą częścią w ten sposób, no to trzeba będzie to odwiązywać, tak? Będzie to trudniejsze do zdjęcia, ale być może, że jest na tyle elastyczna ta, ta cała robótka, że absolutnie bez związywania też się Wam zsunie z pudełka. Jeżeli te końcówki zostały, najlepiej je po prostu przepleść w ten sposób brzegiem i po prostu schować pod spodem. Można nitką, o niesforne, można nitką po prostu przyszyć, yy, obciąć i one się schowają. To samo zrobić z drugiej strony. Po prostu przewlec i zwyczajnie schować pod spodem. Gdzieś mi się zgubiła. O, tu jest. Tak, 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 tak. Można oczywiście zrobić jeszcze inaczej. Dookoła, dookoła przeciągnąć gumeczkę, którą macie cieniutką i też będzie to wszystko razem tu się trzymało, nie będzie nam spadać, a jak będziecie chciały zdjąć, będzie można to po prostu naciągnąć. Wygląda to po prostu w ten sposób. I gotowe. No to cóż, mam nadzieję, że, że będzie jakoś ładnie wtedy wyeksponowane to, to, to pudełeczko. Nie będzie taki zwykły kartonik leżał sobie. Cóż, życzę powodzenia. Mam nadzieję, że jeżeli zrobicie, to mi pokażecie i poproszę komentarze, czy było wszystko dobrze widać, co powtórzyć, co jeszcze wytłumaczyć. No i wysyłajcie do mnie zdjęcia swoich wykonanych ubranek dla pudełka. Będę, jestem bardzo ciekawa.
No i jak się podobało? Mam nadzieję, że Wam się uda to zrobić. Jeżeli będziecie miały problemy, pamiętajcie o tym, żeby do mnie napisać na maila. w w w kropka kasia hubinska kropka com to moja strona internetowa, tam również znajdziecie, em, mail do mnie, e, lub po prostu bezpośrednio na kasia małpa kasia hubinska kropka com. Czekam na Wasze, y, sugestie, czekam na Wasze zdjęcia. Może mi przyślecie to, co już zrobiłyście, jak Wam się, jak Wam to pudełko, y, to ubranko na pudełko udało się zrobić. Jestem bardzo ciekawa, co wymyśliłyście i z jakich włóczek to zrobiłyście. E, może będą kolorowe, może będą mm, połączone z kilku nitek, nie tak jak ja pokazałam z jednego koloru, tylko zrobicie na przykład kilka kolorów. Bardzo jestem ciekawa, jak Wam to wyjdzie. E, bardzo proszę również o komentowanie tutaj na dole, dodawanie jakichś Waszych sugestii, opinii. Jestem otwarta, nie boję się. Czekam, czekam na kontakt z Wami. Pamiętajcie również o subskrypcji, bo dzięki temu będziecie miały na stałe informacje i powiadomienia o świeżych, nowych filmikach. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia następnym razem. Pa!